Cześć drogie lewki, dzień dobry, witam Was na Waszym czytaniu ogólnym, nie ogólnym, czytaniu miłosnym w zasadzie, ogólnym miłosnym chciałam tak naprawdę to właśnie powiedzieć. Kochani, czytanie właśnie nie będzie rezonować ze wszystkimi, ponieważ no, jest ogólne, ale jest miłosne <laughs> też. Co będziemy dzisiaj robić? Słuchajcie, bo aż się zakręciłam. Będziemy dzisiaj robić czytanie partnerskie i fajnie, bo mamy nową talię. Myślę, że Wam się bardzo spodoba. Mi się bardzo spodobała, więc jestem zachwycona. Sprawdzimy <clears throat> energię ogólną na kwiecień dla Waszego związku, relacji. Sprawdzimy, jak te energie układają się między Wami, czyli co między Wami jedna i druga strona. Pamiętajcie, że te energie mają tendencję też do czasami odwracania się, przeskakiwania, więc weźcie to w ten sposób, który rezonuje z Waszą sytuacją i z Waszym związkiem, z Waszą relacją, z tym, co wiecie na ten temat. Będziemy się posiłkować też trochę wyroczniami, ale mało, bo chciałabym bardzo, żeby czytanie było troszkę krótsze i treściwsze w związku z też tym, że więcej trochę czytań <clears throat> robimy. I na końcu zobaczymy, jakie są tendencje rozwojowe tej sytuacji w kwietniu, czyli jak to między Wami będzie się w kwietniu rozwijało. I sobie jeszcze sięgniemy po jakąś kartę radę. Tyle w temacie. Mamy dosyć mało czasu, mamy dosyć dużo pracy, więc ja już się zabieram. Pamiętajcie o konkursie i pamiętajcie, że komentowanie się opłaca, bo z komentujących będziemy wybierać jedną osobę, która pod koniec miesiąca wylosuje pełnogodzinne czytanie dla siebie, więc miejcie to na uwadze. Ok, biegniemy już do Waszego czytania. Drogie lwy, lwy i ich osoba, lwy i ich osoba na kwiecień. Ok, energia ogólna, patrzymy, co tutaj się wydarza. Cesarzowa, jak pięknie. Ojej, piątka buław, cudownie. Szóstka mieczy, fantastycznie, na spodzie mamy pazia. <clears throat> Denarów ja go tak na razie zostawię, bo pewnie jeszcze z tej talii będę korzystała. Ok, zobaczmy, co jeszcze karty wyroczni mają tutaj dla Was. Energia ogólna. Och, jak pięknie. Nóż w plecy. Czyli ból, rozłam, bolące serce, separacja, Być może szokujący atak, coś tutaj wiecie, z pogranicza dziesiątki, co dla lwów? Wygrana, wygrana. Sytuacja wygrana, wygrana, czyli jest możliwość, że się ta sytuacja też dla Was unormuje. Ja jeszcze zaraz będę wracać do tych wyroczni. Ok, zobaczmy. Lwy. Ogólna energia dla lwów. <laughs> Jakie to jest spójne, słuchajcie. Maska jakaś, bądź też jakieś fałszerstwo. Myślę, że to jest związane z tym nożem oczywiście w plecach. Ktoś Wam zalazł za skórę albo zachodzi Wam za skórę przez cały czas, drogie lewki. Dobra, zobaczmy co, <clears throat> przepraszam Was kochani, zobaczmy co między Wami i co powiedzą na to karty. Karty w takim relacyjnym rozkładzie. Lew i jego osoba, co pomiędzy Wami? Lew i jego osoba w kwietniu, w miłości, co pomiędzy lwem i osobą lwa? Już patrzymy. <clears throat> Moi drodzy, energia pomiędzy Wami. Król mieczy. Co Wasza osoba myśli? Sąd ostateczny. Ja to sobie tak troszeczkę, bo te karty są duże. Sąd ostateczny. Co czuje? Dziesiątka denarów. I co zamierza, jakie są jego też zachowania zewnętrzne? Trójka kielichów. Fajne karty, co? Zaraz Wam wszystko tutaj opowiem. Dobrze, co teraz lew? Wasze zachowanie, wasza zewnętrzna postawa to jest siódemka denarów. Co czujecie, drogie lwy? Szóstka buław. No jasne, to jest takie typowe. I co myślicie o waszej osobie albo co w waszej głowie, w waszych myślach? Okej. Karta śmierci. Na spodzie mamy paź buław, czyli też wolny duch, bardzo romansowa aura, też trochę niestabilna by się wydawało. Natomiast ja już też patrzę, będziemy sobie dopowiadać szybciutko raczej czytanie waszej strony, bardziej niż was samych, bo wy lepiej siebie czujecie i szybciej spasujecie to, co się dzieje u was. Pomiędzy wami król mieczy, no i to wymaga też troszeczkę doprecyzowania. Moim zdaniem, słuchajcie, to są, ojej, przepraszam was, moi drodzy, bo spadła mi karta już. To są rozgrywki. To są rozgrywki, które strategia. Ja Wam mówiłam, lwy, w ostatnim jakimś czasie, chyba dla singli nawet w czytaniu się pojawiło, że Was pociąga intelektualna rozgrywka ostatnio pomiędzy tym, co się dzieje, znaczy pomiędzy Wami, tak? I to mówiłam w czytaniu chyba dla singli, bo zapamiętałam, bo jestem lwem, <laughs> więc pamiętam swoje czytania. Natomiast tutaj ten król mieczy jak gdyby mi to potwierdza też. Lubicie lotne rozgrywki, ale też uwielbiacie ze sobą rozmawiać.
Możecie być zainteresowani, to może być osoba z podznaku bliźniąt, wagi, wodnika, osoba bardzo inteligentna. Tu intelekt odgrywa ogromną rolę i myślę, że przede wszystkim też Was ten intelekt w tym miesiącu łączy. Czyli bardzo rozmowy na poziomie, ok? Ale też mówię, powiem tak trochę dosadnie, jara Was takie strategiczne rozgrywki, Was tak, coś tutaj Was te rozgrywki pobudzają. Zobaczmy, dlaczego król mieczy. As denarów. Coś nowego, ok? Jakiś nowy etap, który wydaje się być bardziej stabilny i jest szansa na ustabilizowanie emocji, co jest dobre, bo paź buław na spodzie talii mówi o tym, że ta energia właśnie jest taka bardzo rozgrzana i buławowa i romansowa i Wam się przyda takie logiczne uziemienie trochę. Więc tu jest takie trochę pikowanie w dół z szalonych emocji romansowych, które być może gdzieś tam buzują pod powierzchnią, ale jest tutaj intencja między Wami, ok, uspokójmy to, zejdźmy na ziemię, zobaczmy, co jest rzeczywiście możliwe i dajmy też sobie szansę, taką realną szansę, czyli to już nie jest, to nie są już rozmowy tylko o tym, co by było gdyby, tu nie ma żadnej siódemki kielichów, tylko tu jest takie strategiczne rozgrywanie, bądź też strategiczne rozmowy na temat tego, w jaki sposób kierunkujemy naszą energię. I teraz tak, drogie lewki, w kontekście Was, Wy macie w głowie śmierć. Akurat w tej talii śmierć oznacza koniec, zakończenie i mi się wydaje, że Wam się wydaje, że to jest koniec. I myślę, że niektórzy z Was nawet już są tak troszkę zmęczeni, bo też macie siódemkę denarów w tym swoim zachowaniu, a Wy nie jesteście cierpliwi, więc myślę, że nawet już niektórzy by chcieli, żeby to w jakikolwiek sposób się zakończyło. Cokolwiek to jest, ok? Natomiast to nie jest koniec i w Waszym serduchu też jest szóstka buław, czyli jest takie poczucie pewnego rodzaju zwycięstwa w tej grze, w tej rozgrywce, bo coś tutaj się między Wami definitywnie rozgrywa. I macie takie poczucie spójności ze sobą, nawet jeżeli coś się kończy, nawet jeżeli macie wrażenie, że to się między Wami gdzieś tam zamyka, to macie poczucie, że zrobiliście ze swojej strony wszystko to, co było właściwe, spójne z Wami i zgodne z Wami. Więc trochę mogę powiedzieć, że jesteście dumni ze swoich poczynań i jesteście też dumni z tego, jak podeszliście do sprawy. I też o tym mówi piątka buław, słuchajcie, przy tej cesarzowej, przy tej szóstce mieczy. Ktoś tutaj też jest gotowy odpuszczać, bo ile można się trzeć, ile można walczyć, ile można się kłócić, tak? Bo nie zapominajmy o tych tutaj energetycznych kartach, które mówią, no dobra, rozgrywki były, jakaś konkurencja być może była, jakaś walka między nami była, ale jest też energia cesarzowej, czyli dojrzałości ogromnej. Być może też to jest kobieca dojrzałość, może też macie do czynienia z bykiem.
lub skorpionem. Aczkolwiek tutaj jest odejście już od sytuacji konfliktowej. Na zasadzie ja już nie będę się w to bawić, ja już nie będę w to wchodzić, wnikać. To może być zarówno po waszej stronie, jak i po ich stronie, ale mam wrażenie, że to wy odpuszczacie tą zabawę, tak to nazwijmy w cudzysłowie, takie właśnie tarcia. No i macie tutaj w zachowaniu też, co jest bardzo ważne, siódemkę denarów. Siódemka denarów, która też jest fajnie podpisana, bo tutaj jest komentarz z właściwych powodów. Jest osobna karta z niewłaściwych powodów, ta jest z właściwych powodów, czyli to jest pewnego rodzaju cierpliwość, też odpuszczenie i też wyrozumiałość i zrozumienie. Nie jest, co ciekawe, kierowana tą dumą, która teoretycznie z szóstką buław można by było to pomieszać, że to jest jakieś dumne zachowanie. Nie. Wy nie jesteście wyniośli w tej całej sytuacji, nawet ją zamykając, czy od niej w pewien sposób odchodząc, czy nawet będąc cierpliwym i godząc się na to, że pewne rzeczy umierają w swoim trybie. Wygląda na to, że, przynajmniej tak wskazują karty, oczywiście bierzcie to, co rezonuje. Wygląda na to, że wy po prostu rozumiecie, że pewne rzeczy trzeba odpuścić. I wygląda na to, że doskonale wiecie, w którym momencie i w którym miejscu należy powiedzieć wystarczy i dosyć. Nie dlatego, że przekraczasz moje granice, bo wasze granice, coś mi się wydaje, że już i tak zostały przekroczone, biorąc pod uwagę tutaj karty wyroczni, ale dlatego, że no, że po prostu ile można, tak? Po prostu ile można. Jeśli chcesz być szczęśliwy, szczęśliwa gdzieś indziej, albo jeśli nie możemy się dogadać i jeśli nie szukasz ze mną kompromisu i rozwiązania po swojej stronie, no to trudno. I słuchajcie, wy tak mądrze sobie tutaj zamykacie jakieś tam rzeczy, bardziej lub mniej, ewentualnie jeszcze cierpliwie niektórzy mogą zaczekać, natomiast spójrzmy, co u nich. U waszej osoby w głowie jest dwudziestka, czyli sąd ostateczny. Słuchajcie, jest to pewnego rodzaju bardzo ważna decyzja. Przede wszystkim tutaj na tej karcie jest to decyzja, którego partnera wybrać na całe życie. I dla niektórych z Was może być to dosłowny przekaz. Ktoś tu może mieć inne opcje i dlatego to tyle trwało i dlatego też Wy energetycznie odchodzicie. Ktoś tu mógł albo musiał podejmować ważne decyzje. Jeśli nie chodzi o inne opcje, to może też chodzić o to, bo te opcje też tu się pojawiają, to może też chodzić o to, że ktoś podejmuje decyzję o tym, żeby jednak zaangażować się bardziej. I to jest bardzo istotny moment, szczególnie w związkach i relacjach, które trwają długo i mają zakręt życiowy, tak? Bo to też od drugiej strony zależy, jak ta sprawa popłynie. I mamy tutaj czwórkę denarów. Słuchajcie, czwórka denarów to jest duża bardzo niechęć do zmian i to jest chęć pozostawienia rzeczy takich, jakie są, albo przynajmniej nie stracenia tego, co do tej pory udało się udało się wygrać, rozegrać. No i tak, szczerze mówiąc, oni wiedzą, że muszą podjąć decyzję <laughs> i to jest bardzo, czy zrobić jakiś krok, czy zrobić jakiś ruch, ocenić rzeczywiście sytuację i podjąć stosowne zmiany i to jest bardzo trudne. To jest bardzo trudne, dlatego że wiedzą dokładnie, co mają robić. To Wam tyle powiem. Ale o Jezu, przekucie tego w działanie wyrywa ich strasznie ze strefy komfortu i wiedzą też, że będą musieli czy tak, czy siak coś poświęcić, niezależnie co wybiorą, bo nie można mieć wszystkiego. Natomiast w ich sercu jest dziesiątka denarów. To jest poczucie, że jesteście dla nich jak dom, ok? Jak dom, jak bezpieczne miejsce, bezpieczna przystań, stała, stabilna, że jesteście osobami, z którymi oni chcą być, chcą coś budować, jeśli nie jesteście jeszcze razem. Chyba że jesteście razem, to postrzegają Was jako właśnie część swojej rodziny, część czegoś niezwykle stabilnego. Zobaczmy, dlaczego ta dziesiątka. Wisielec. Myślę, że... Czekajcie, dajcie mi jeszcze dopowiedzieć. Dlaczego to jest ta dziesiątka? Powiedz mi coś więcej o tej dziesiątce. Wisielec? Umiarkowanie. Okej, wydaje mi się, że bardzo za Wami tęsknią. To na pewno i za tym dobrym czasem, który z Wami mieli. Niektórzy z Was są w separacji, więc dlatego o tym wspominam. Albo możecie być przynajmniej ze sobą z jakiegoś powodu, może nie tyle, że nie rozmawiać, ale mieć takie schłodzone w tym momencie relacje. Niektórzy mogą nie rozmawiać, no bo jest tutaj wisielec. Wydaje mi się, moi drodzy, że ktoś tutaj zmienia zdanie i zmienia perspektywę. Tutaj też jest umiarkowanie. Umiarkowanie, które też mówi o cierpliwości. Oni do czegoś tutaj bardzo dojrzewają. Zaczynają zdawać sobie sprawę z tego, że mają z Wami bardzo długą i ważną historię. I że być może też u niektórych z Was emocjonalnie dajecie im poczucie bezpieczeństwa, stabilizacji, oparcia i balansu. Jesteście po prostu ważni, ok? Jesteście ważni. Ich zamiary, trójka kielichów, pojednanie. Pojednanie, być może też zaproszenie na jakąś większą imprezę dla niektórych z Was, na pewno powrót, bo i mamy sąd, i mamy trójkę kielichów. I mamy rycerza buław do tego, czyli komunikację. Mamy arcykapłankę.
I mamy cesarzową. Znowu byczek nam się pojawia, ale też panienka i trygon ognia, baran, lew, strzelec. Moi drodzy, definitywnie mamy powrót tej osoby i ja uważam, jeżeli do tej pory byliście w sytuacjach jakichś romansowych, czyli właśnie takich niestabilnych, paziowych, buławowych, to jest tutaj informacja, że będzie chęć przekucia z tej arcykapłanki na cesarzową, czyli po pierwsze też oni <laughs> wiedzą, że jesteście bardzo ważni, mają tego świadomość, to po raz kolejny się pokazuje. Dla wielu z Waszych osób jesteście cesarzem, cesarzową, nie zwracajcie uwagi na te płcie, to one nie mają znaczenia. Więc jeżeli jesteście mężczyznami, to też tutaj panie Was uważają po prostu za tą cesarzową, owszem, ale za niezwykle istotnego partnera. Mogą nie chcieć o tym Wam powiedzieć na samym początku, kiedy to pojednanie nastąpi, czyli możecie mieć takie wrażenie, że komuś gorąca sodówka uderzyła do głowy i tak ni stąd, ni zowąd się nagle pojawiają i próbują jakoś flirtować albo jakoś uratować tą sytuację, nie mówiąc do końca, na ile jesteście ważni, ale wcześniej czy później to wypłynie, ok? Wcześniej czy później oni chcieliby przekuć tą tajemnicę, to o czym nie mówią, to co jest niewypowiedziane między wami, to chce wyjść ta energia z ich strony. Więc myślę, że to się absolutnie tutaj wcześniej czy później zadzieje. Jest ruch, ok? U Was jest sytuacja odpływająca, Wy odchodzicie też w szóstce mieczy. Uważam, że to jest z Waszą energią bardzo spójne. Odchodzicie od sytuacji dramatycznych, konfliktowych, Was już to nie interesuje. Mam dosyć, ile można, w ogóle odejdź, odejdź. Zły i niedobry. Natomiast definitywnie wygrana, wygrana <laughs> idzie sytuacja, tak? I mimo tego, że tutaj było jakieś zwodzenie, jakieś maski, że ktoś nie był do końca szczery, też w tej arcykapłance się pojawia ta sytuacja braku tej szczerości, to oni nie mogą Was zapomnieć i oni Was nie odpuszczą póki co. Zwłaszcza, że jest jeszcze ten as denarów, czyli chęć rozpoczęcia czegoś bardziej stabilnego, przekucia na coś, co jest mniej nerwowe. Dobra, zobaczmy, jak w tym kwietniu ta Wasza relacja będzie się rozwijała i jakie tutaj ma tendencje rozwojowe. Mamy rydwan.
<laughs> Dwójka kielichów. Wcale mnie to nie zaskakuje, słuchajcie. Wcale. I dwójka mieczy oczywiście. Naturalnie ja sobie tą dwójkę jeszcze dopowiem, bo ona tak pięknie nam zupełnie się tutaj musiała, coś musiało przyblokować, słuchajcie, za dobrze szło. Dlaczego <laughs> dwójka mieczy? Powiedz coś więcej mi o dwójce mieczy. Wy przyblokujecie sytuację. No i tak, no jasne. No to jest oczywiste. Okej, oni do Was idą, słuchajcie, lecą w tym rydwanie do przodu. Już wiedzą, czego chcą, przemyśleli pewne sprawy, nie powiedzą wszystkiego od razu, nie, wszystkich kart nie wyłożą na stół, ale na pewno pojawia się dwójka kielichów. Spotkanie bądź też pojednanie w tej dwójce, zaoferowanie sobie dwóch kielichów z jednej i z drugiej strony, czyli spełnienia emocjonalnego, wyznanie być może uczuć dla niektórych z Was, no po prostu spotkanie się w połowie drogi. Ale wylewki, <laughs> wylewki, macie tutaj teraz Wy z kolei jakieś albo opcje, albo możliwości, albo inne drogi, albo możecie nie być pewni, czy chcecie w to wchodzić. Chcecie stałego związku, nic Was innego nie interesuje. Chcecie też stabilizacji, chcecie budować dom, chcecie budować rodzinę, przynajmniej tak się pojawia w kartach. I każda inna propozycja będzie dla Was za mało, niewystarczająca, nie taka, o co Wam chodzi. Więc jeżeli padnie na stół, no dwójka kielichów też nie jest od razu zaręczynami, tak? Dwójka kielichów jest po prostu jakimś pojednaniem, też spotkaniem. Więc może być tak u niektórych z Was, że jeżeli tutaj energia w tej dwójce kielichów się pojawi taka, no nie nazwę tego niestabilna, ale bez żadnego planu co dalej, to Wy w to nie będziecie chcieli wejść albo będziecie mieć wątpliwości właśnie zadając sobie pytanie, co dalej. Też może się pojawić taka sytuacja, że macie więcej niż jedną osobę i tutaj też dwie osoby mi się mogą pojawiać, stąd ta dwójka mieczy, bo możecie, przepraszam Was, zastanawiać się, czy lewo, czy prawo, czy jedna osoba, czy druga. I tutaj też może być ten, kto da Wam bardziej stabilną ofertę. Ten, kto będzie z Wami chciał rozwijać formalny związek, formalne bycie ze sobą, nie będzie Was nigdzie ukrywał, wstydził się, robił jakichś takich, wiecie, nienormalnych sytuacji, tylko będzie otwarty emocjonalnie na Was. I nie będzie chciał też, znaczy nie będzie ukrywał uczuć żadnych pod dywanem, tylko będzie je przyjmował i oddawał. To jest też karta, uważajcie, bo jest bliźniacze płomienie i mi się pojawia też odbicie lustrzane, więc uważajcie też, bo może być tak, że macie do czynienia. Zwłaszcza, że tutaj jest szóstka kielichów, więc i bratnia dusza, i bliźniacze płomienie mi tutaj się przewijają. Więc będziecie już inwestować w Taką stałą, otwartą, prawdziwą, normalną, zdrową relację. I nic innego Was nie przekona. Dobra, karta rada. Zobaczmy, jaka jest dla Was karta rada z talii serduszkowej. Karta rada dla lwów na kwiecień. Związki, relacje, miłość. Życie jest serią ciągle zmieniających się cykli, zwał jak zwał. Kiedy opieramy się zmianie, opieramy się naturalnemu przepływowi życia i kreujemy niepotrzebny stres. Podążaj za rytmem życia, za flow. Będziesz zdziwiony, dokąd Ciebie poprowadzi. Moi drodzy, czyli płyńcie po prostu z prądem. Ja mam wrażenie, że Wy nie macie problemu z płynięciem z prądem i że Wy jesteście na ten prąd absolutnie otwarci. Pytanie, żebyście się za długo nie zatrzymywali nad osobami, które się same ze sobą zatrzymują. Jeśli ktoś nie jest pewny, jeśli ktoś jeszcze nie wie, nie zatrzymujcie się nad nim, tak bym powiedziała, bo to jest dla Was ważna rada i przesłanie. Nie zatrzymujcie się na nikim, kto nie płynie z Wami w tym rytmie. Ta osoba, która ma do Was dołączyć, która ma z Wami iść przez życie, to to zrobi. Jeżeli jesteście w związku, też. Oni przyjdą, oni się pojawią, zaskoczy i będzie to razem płynąć. Nie róbcie na razie po prostu żadnych założeń, bo możecie się zaskoczyć, kto to będzie, z kim będziecie i tak naprawdę co jeszcze z tego wypłynie i wyjdzie. Drogie lewki, dziękuję Wam bardzo. To wszystko, co mam, jeśli chodzi o Wasz rozkład miłosny, partnerski na miesiąc kwiecień. Dajcie znać, czy rezonowało. Przypominam właśnie o tych komentarzach znowu i o konkursie. Dajcie znać łapkami też, jak Wy się macie, jak Wy się z tym czujecie, na ile to z Wami gra i rezonuje. Ja za Was bardzo trzymam tutaj kciuki i Wam kibicuję sobie przy okazji też. I widzimy się w kolejnych czytaniach. Także wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.